Ja pamiętaj, ja tutaj mieszkać nie będę.
I powiem jeszcze jeden, o jednym człowieku.
Temu jest niższe. Komputer mi niepotrzebny, sobie kupię.
Młody człowieku e, z firmy Pizza, z firmy, firmy Pizza, bo nie chcę tu brzydko mówić, że przywiozłeś pizzę, ale nie do posuwania.
Sobie zamieszkam gdzie indziej. Ja nie muszę tutaj mieszkać. A jak powiedziałeś, to ładnie. Może do lizania.
Słucham? Tak, do jedzenia. Przywiózł. Ale trzeba było zapłacić 125 zł.
No ja właśnie powiedziałem. No to co, dobra pizza.
No, dobra cipka.
120 o, a ja jeździłem na, a ja jeździłem na, y, na y, pizzy, płaciłem 150 zł, to jeszcze tańsze 30 zł.
Czarnulka. E. No, i gołe byli pizzy.
A no to i lizałem i dymałem.
No. A, bardzo, brawo. Brawo.
A to było kiedyś, a co nie można?
Brawo.
A co, grzech ma?
A co, a co ja mam konia całe życie walić?
A to, to grzech, Krzysztof, czy nie grzech?
E, brawo. I powiem, dzwoniłem dzisiaj do tej firmy, ale ja znajdę adres tej firmy.
Jak firma Pizza, tak?
Pizza.
Pizza.
Ogolona czy, czy
A nie, pisze pizza.
Pizza.
opróżnięta, czy ogolona?
To pizza.
Jak ona była?
Jaka była? Krzysztof, jaka była? Wojtek.
Ciepła, zimna?
To profesor jest niech potem.
Czy ciepła? Mnie nie było. Czy ciepła, czy zimna, czy ogolona, czy oprysznięta?
Trzeba być, to by zobaczył.
No, mi tutaj nie było.
To trzeba być.
A ja pojechałem swoje sprawy załatwiać.
Człowieku młody, jak zajadę do firmy z listem, wo- wezmę adres, bo na pewno cała centrala,
A, ale PiS bardzo dużo jest na świecie, gdzie ty znajdziesz takie pizzy.
bo bardzo ładnie umiesz.
No, bardzo dużo jest PiS.
Święty Pan Bóg zastępów.
No, PiS.
Pic!
No pic. A ja mówię, a jak? Ja mówię, ile?
Piz!
Jest bardzo dużo, którzy robią, którzy y, po prostu liżą, dymają i się bawią.
No, i ty cię bawisz, liżysz i dymasz.
A ja, jak trzeba, to dymam.
No, i powiem człowieku, więcej nie podjedziesz pod moją bramkę, bo jeżeli tylko podjedziesz takim rzeczem, ale jeśli tak będziesz wywalony z pracy, czeka ciebie nogo dupa brama.
A co nie mam robić? To weź tak, tak trzymasz, jakbyś trzymał Pismo Święte.
Nie, nie brama, ale nogo dupa drzwi.
No bo
Czujcie pizzę za darmo, e, jakby za darmo, a później płacić trzeba. Wyciągacie pieniędzy.